Cześć, witajcie. Dzisiaj chciałem tak sobie porozmawiać, pogadać chwilę. Otóż spędzam czas w domu, bo pogoda nie jest za bardzo. Pada mrzawka. Pada mrzawka, słuchajcie. I nie mogę wybrać się na miasto, ani na schodki. Wczoraj, słuchajcie, na schodkach siedziałem. <clears throat> Siedziałem do godziny 18, do wpół do 18. Wróciłem. No i zadzwonił kolega, czy nie wyjdę na schodki. Także wziąłem głośnik i tak przed 19 byłem na schodkach. Puściłem muzykę, przyszedł kolega. Dosyć długo żeśmy posiedzieli, ponad 2 godziny. Rozmawialiśmy, co u niego, jak co słychać. Mówił, że był w innym mieście, trochę w restauracji, trochę na zakupach. Opowiadał, że w JD w sklepie buty Nike były za 90 funtów, ale nie jego rozmiar, ósemka tylko. On nosi dziewiątkę. To znaczy ten rozmiar angielski, dziewiątka. To jest chyba 43, jak się nie mylę. Także posiedzieliśmy, pogadaliśmy, nawet fajnie było. A dzisiaj co, słuchajcie, w domu Lukozada, taki napój piję. Energetyczny trochę, koleżanka kupiła 30 puszek za 8 funtów, także się zdążyłem z nią na to. I tak, na zdrowie nie mam co narzekać, bo jest wszystko w porządku. Wszystkie sprawy też w porządku. Także nie jest najgorzej. Jest dobrze, można powiedzieć.
Wczoraj nie dzwoniłem do mamy, bo siedziałem na tych schodkach dopiero gdzieś tak 8:30 wieczorem, żeśmy z tych schodków zeszli. Także nie dzwoniłem, bo zawsze dzwonię po 18 angielskiego czasu. Także może zadzwonię dzisiaj, ale też od 19 ma nie padać, także może sobie na schodki wyjdę, kupię jakiegoś energy drinka albo piwo. Dawno piwa nie piłem, słuchajcie. Zawsze wychodziłem na te Guinnessy z sokiem porzeczkowym. Dawno nie byłem. Już blisko 2 tygodnie. No. Ale może któregoś dnia się wybiorę. Co zjem? Może u Chińczyka albo w tajskiej restauracji. Jakaś kawa. No później na piwo. I tak do domu. Tak u mnie ten czas wygląda. No, oglądamy czasami filmy na Netflixie. Koleżanka lubi oglądać. Ja też czasami spojrzę. Coś tam obejrzę. A tak to muzyka. No i słuchajcie, jeszcze YouTube. Bo oglądam tych chłopaków, których wymieniłem wcześniej. No. Także zawsze mają coś ciekawego do powiedzenia. I ze względu na to, że są w takiej samej sytuacji zdrowotnej jak ja, to lubię sobie pooglądać. Zaraz, słuchajcie, odpalę MacBooka. Coś może popiszę na Discordzie. Zobaczę, kto tam jest. Jakoś ci moi ulubieni youtuberzy nie wrzucają teraz filmów.
Ja lubię sobie pooglądać. Takie najlepsze, słuchajcie, są filmy od ręki nagrywane, proste, nieskomplikowane, bo są naprawdę prawdziwe. Tak moim zdaniem najlepiej filmiki na YouTube wyglądają. I czasami nagrywane spontanicznie. Tak od razu, od ręki. Koleżanka teraz jest w pracy. Pracuje. Teraz robi od 9 rano do 9 wieczorem po 12 godzin. Także zarobi, a pieniądze się dla niej przydadzą, bo ostatnio miała sporo kasy, ale takie babskie zabiegi, słuchajcie, to włosy, to rzęsy, to paznokcie, to inne rzeczy. No i sporo kasy wydała. A wszystko kosztuje, słuchajcie. Ceny poszły do góry. Wszystko jest drożej. Nie ma już tak tanio. Kiedyś kupowało się za pensy, a teraz trzeba już kupować za funty. Niestety. Wszystko się pozmieniało. Pomagałem dzisiaj dla babci. Babcia do mnie zadzwoniła i poprosiła, żebym poszedł dla niej 4 pound milk kupić, czyli butelkę mleka. Takie 4 pinty. Taka większa butelka mleka. Także kupiłem i mówi do mnie, co chcesz, mówi, obraz czy gotówkę? Ja mówię gotówkę. To dała piątaka dla mnie za to, że chodziłem, 5 funtów. Także schowałem do kieszeni i zadowolony wróciłem do domu. No babcia tak, pomagam dla babci, mam nad nią opiekę. Pewne sprawy i pomagam. Oczywiście tam też rodzina przyjeżdża i oni znają, wiedzą, że do babci chodzę. I nie mają z tym problemu. To znaczy babcia sama do mnie dzwoni. To przyjdź, to na kawę, to lówkę sobie jako zapalimy, papierosa, to pogadamy. No i tak czas z babcią spędzam.
Babcia ma koty. Dwa koty ma. Męża już nie ma. Ale w miarę dobrze się trzyma. Ma tam problemy ze stawami, bo i stawy puchną. Po prostu nogi puchną, bierze od tego leki. Także trochę problemy z chodzeniem ma. Chodzi po domu, ale żeby tak wyjść gdzieś dalej, to już byłby problem. Dlatego do sklepu to ja chodzę. Coś tam kupić. Nie narzekam, bo też ostatnio wypełniałem formularz na internecie, taki postarałem się o łączone zasiłki i tam było pytanie, czy opiekuję się kimś. To zaznaczyłem, że się opiekuję. I w dalszym ciągu pytania było, czy tygodniowo to jest 35 godzin. No napisałem, że nie. To nie jest 35 godzin, bo ja tylko dorywczo do babci chodzę, się opiekuję. Także w tygodniu to jest, nie wiem, kilka godzin, gdzie tam spędzę czas. A tak poza tym u mnie wszystko w porządku. Nic nie mogę powiedzieć, że jest lepiej, gorzej. Może trochę, słuchajcie, ze spaniem jest lepiej. Dzisiaj spałem całą noc, tam koleżanka mnie obudziła. Także jeszcze przed południem miałem drzemkę, zasnąłem, bo tego snu to nigdy za dużo, bo jak się człowiek dobrze wyśpi, to i umysł lepiej funkcjonuje. Jest znacznie lepiej. Lepiej się myśli, lepiej się funkcjonuje. Miałem dla was ten głośnik pokazać, ale nie mam go teraz przy sobie, który kupiłem. 151 funtów zapłaciłem. Ale bardzo ładnie gra Ankera. Basy, wszystko i głośno. Także bardzo dobry sprzęt. Tak wyjść na schodki, sobie muzykę puścić. Ja puszczam z Apple Music, bo mam wykupiony Cały pakiet, nie? To znaczy tam ten podstawowy za 19 funtów tam miesięcznie. Chyba płacę 18,99, jakoś tak. I mam dostęp do muzyki, do filmów, do gier i do większej pamięci, do chmury. Także chmura się przydaje, bo to, słuchajcie, mi to zmniejsza zdjęcia, tę pojemność tych zdjęć. Nie ma tam megabajtów, tylko jest tam o wiele mniej. I w chmurze trzymam. Dawno jakichś zdjęć nie robiłem, a mam specjalny program na telefonie do obróbki zdjęć. Także coś tam może na Face jeszcze wrzucę z czasem. O. Kolega dzisiaj pewnie w domu, bo też brzydka pogoda, nie wychodzi. Koleżanka dzisiaj powiedziała do mnie tak, wychodząc z domu. Zupa w lodówce, schabowy w kuchni, sałatka w lodówce, ziemniaki w lodówce. Mówi, że tak jak dla męża obiad zrobiła. <laughs> Tak jak dla męża. No co, żyjemy razem. Mieszka u mnie, no to niech robi. No cóż, teraz i tak nie będzie robić, bo o 9:00 będzie wracać z pracy zmęczona. Tak 2 godziny i położy się spać. 11. A później znowu rano trzeba wstawać. Ale blisko ma do pracy, ode mnie ma dosłownie 2 minuty na drugą stronę ulicy przejść. Także ma bardzo blisko. Dobry ten napój. Lucozade. Orange. Ostatnio może trochę za dużo energetyków piję, ale lubię czasami jakąś kawę, takiegoś energola wypić. Czuję się z tym troszeczkę lepiej. Ogólnie rzecz biorąc, to tak nie przysypiam codziennie, żeby mnie tam w dzień muliło, to nie. Jakoś do tego snu muszę się przyłożyć, ale nie ma z tym problemu. No cóż, porozmawiałem trochę.
Pogadałem. Tak, chciałem się chwilę wygadać, bo dzisiaj taki pochmurny dzień, taka mrzawka pada, drobny deszczyk. Ale to będzie się sączyło, słuchajcie, do 18 wieczorem. Także dłuższy czas. Także ani z domu wyjść, ani sobie usiąść na schodkach, posiedzieć muzyki, posłuchać. Chociaż te głośniki, co mam, ten głośnik jest w jakimś stopniu wodoszczelny. Na jakieś ochlapania, jakiś lekki deszczyk jest wodoszczelny. Także to nic nie grozi. Coś tam na lekki deszczyk, trochę wody, to nie przeszkadza. Nic mu się nie stanie. O. I tak to dzisiaj jest, słuchajcie. Bez szału. No wezmę zaraz tego MacBooka. Tutaj na stole rozstawię. Podłączę. I popiszę, słuchajcie, trochę na Discordzie. Zobaczę, co tam ludziska piszą ciekawego. Dobrze, już jest ponad 17 minut, także myślę, że tej gadki wystarczy. Dziękuję, że tam czasami mnie tam oglądacie. Zobaczycie, co nagrywam, bo mi to też w jakimś stopniu pomaga, nawet na zdrowiu psychicznym, że tak powiem. Dobrze. Dziękuję. Trzymajcie się czołem.